Ruszamy ekspresem dętym do Wrocławia. Dobrą muzykę wieziemy do Wrocławia. Szanowni Państwo, tradycyjnie w maju przewozy regionalne pod patronatem marszałka województwa oraz pan Przemysław Ślusarczyk organizują przejazdy pociągami z orkiestrą dętą. Bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy skorzystali z naszego zaproszenia. Jedziemy dzisiaj zagrać na dworcu głównym we Wrocławiu.
Jedzie bardzo dużo ludzi, którzy na co dzień nie podróżują pociągami, nie widzą, jak to wygląda i dopiero tak tu mogą. To jest pociąg swobodny, tak? Nikt nikogo nie goni, każdy sobie może pochodzić, spokojnie zjeść, pobawić się, dowiedzą się trochę o kolejnictwie, poczytają. Także myślę, że będą mieli fajną wiedzę na ten temat, jak na co dzień korzystają z samochodów, także jest bardzo dużo ludzi, co nie jeździ pociągami. Także myślę, że to jest bardzo fajna impreza.
Witam Państwa serdecznie na pokładzie Opolskiego Ekspresu Dętego. I tym koncertem jakby podsumowujemy 10 lat Opolskiego Ekspresu Dętego, a 12 relacji, które realizowaliśmy, bo pierwsze dwie edycje to była jazda w dwóch trasach.